Cześć wszystkim, witam was w dziewiątym odcinku z S A S Zombie Assault cztery i będzie to prawdopodobnie ostatni odcinek z tej gry. Jeżeli nie zdecyduję się na przechodzenie misji kampanii, które zostały wywalone z wersji Steamowej i pozostały już do zagrania tylko w wersji mobilnej, to będzie to ostatni. A jeżeli jednak postanowię, żeby to kiedyś przejść, to wtedy może nie będzie to ostatni. W każdym razie na jakiś czas pewnie odpuszczę sobie tę grę, żeby zająć się innymi rzeczami. W każdym bądź razie została nam na dzisiaj ostatnia misja w całej tej wersji Steamowej. Misja siódma, Last Stand, czyli ostatni chyba pozostały przy życiu. I jestem, tak sądzę, dobrze przygotowany w miarę na tą misję. Poza tym, że w zbroi mógłbym jeszcze trochę poulepszać pewne elementy. Jeżeli chodzi o bronię, to tu w sumie widzę, że nie ma co ulepszać, więc niech już pozostaną takie, jakie są. Nie będę już przejmował się za bardzo tym, co ja tu noszę, a co nie, bo i tak już większego to znaczenia niedługo nie będzie miało. Właśnie z racji tego, że e, nie będę tego już kontynuował pewnie na wersji Steamowej, zwyczajnie. Nie ma chyba, widzę, za dużo do ulepszenia. Co najwyżej tutaj chyba tylko z, z fizyczną obroną. A, też może być, prawda? Kasy mam dużo, <laughs> więc mogę to mieć. Uuu, cztery H P na sekundę od regeneracji, to jest fajne. I jeszcze tutaj ten ogień. <laughs> Czerwony przedmiot. Tak, nawet chyba nie będę w stanie wydać całych pieniędzy, bo tu już mam wszystko w tej zbroi wymaksowane. Zgadza się właśnie, to było ostatnie już ulepszanie. Więc ponieważ już skoro nie mogę się bardziej ulepszyć, to zagramy sobie tą ostatnią misję. Zobaczmy, na czym ona polega. I miejmy to z głowy, prawda? Ostatni przerwańcy z Artis e, czekają chyba mm, no, na uratowanie w jakimś markecie. Jednakże tam cały obszar jest zbytnio zabezpieczony i nie mają e, czasu, aby uchronić każde wejście przed zombiakami, zapewne. Tysiące zombiaków, no, przecież szuje, przecież staje. No, po prostu przez całą tą przestrzeń przechodzi, więc będziemy musieli je powstrzymać za cały możliwy koszt, czy coś. A dobra, ponieważ już i tak <laughs> po nic mi będzie ta kasa, to już wykupmy sobie wszystko.
Czyli musimy bronić chyba ich przed nimi? Nie. Nie jestem w stanie rozpoznać na tym obrazku, które to są zombiaki, a które to ludzie, ale spoko. Może to nie był taki też cel tego obrazka, żeby mi tu jakoś już pokazywać to. No, gra się ładuje i pięknie jesteśmy. Fala z zero do ośmiu. Pozostało dwadzieścia osiem żyć. O. A to sprytnie wykombinowali. Tylko że gdzie w sumie są ci ludzie? To widzę, że są zombiaki. Aha, przechodzą z prawej strony na lewą. Dobra, spoko. Nie ogarniam, dlaczego część z nich tak na czerwono świeci. One mają jakąś wbudowaną regenerację? Może coś w tym stylu chyba być. Hmm. Czy one przechodzą też z lewej strony? Kurczę, bo jak one przechodzą z różnych stron, a ja nie będę ogarnięty, to może być średnio. A nawet nie wiem w ogóle, w którym miejscu są te mm, życia tych ludzi do uratowania, nie? <laughs> W jakimś po prostu na końcu tego korytarza? Czy jeszcze tu jakoś mogą wejść przez jakieś drzwi? Wejście, którego ja nie widzę? W jednej z misji chyba nie widziałem, gdzie mogą wejść przez te budynki i się już zombiaki tam próbowały przesmyknąć, wyważyć je i tak dalej. No i w sumie z tego powodu nie udało mi się wtedy uratować wszystkich. O! Ale miejmy nadzieję, że tym razem już nie będzie tego problemu. Uuu, jakiś jest czarny minion. Dobra, no, pokonajmy go szybko. Tych załatwiony. O, tutaj przez chwilę myślałem, że z niego nie będzie już tam tych e, mniejszych robaczków, bo po prostu nie zauważyłem ich, nie? Na tle tej ciemnej podłogi. Więc myślałem, że w ogóle z niego nie wyszły. Takie szybkie były, podeszły prosto pod moje stopy. A ja jedna postać dostawała od nich obrażenia. Ale no to wygląda, że chyba nie za duże, skoro <laughs> chyba nie zbierałem żadnej apteczki jeszcze w tym poziomie, a mam wciąż maksymalne, maksymalne zdrowie zwyczajnie. No bo teraz ich wyszło trochę więcej. Tu jak, jak szybko mi się regeneruje to zdrowie, ja cię kręcę. cztery H P na sekundę, mi się wydaje, że to może być troszkę więcej. Może nie tylko od tego jednego wyposażenia ekwipunku dostawałem tą regenerację, może czegoś innego. Dobra, ponieważ to prawdopodobnie właśnie tam jeden z ostatnich, czy ostatni odcinek, to w tym miejscu może generalnie mógłbym się wypowiedzieć na temat całej tej gry. Na pewno, e, wiadomo, rozwinięta bardziej od tych pierwszych części. Bardzo spoko, że w ogóle trafiła na Steama i ma tę, te wszystkie crossplaye z Androidem i tak dalej. To na pewno na plus się liczy. Na pewno spoko, że dodali tam te różne eventy, że osiągnięcia. Na minus jednak z tymi osiągnięciami, że to tam część nie działała, co mogli, no mieli czas, żeby naprawić, nie chciało im się, nie?
To jest zastanawiające, że mieli czas i chęci, żeby stworzyć tam sto dwadzieścia nawet osiągnięć, ale koniec końców część z nich nawet nie działała i już im się nie chciało kombinować, żeby je naprawiać. Nie wiem, czy oni po prostu już za mało zarabiali. Znaczy, kurde, no come on. To jest Ninja Kiwi. Ludzie, twórcy, którzy stworzyli Bloonsy. To jak oni mogli zarabiać na tyle mało, żeby im się nie opłacało naprawić achievementy w jakiejś śmiesznej małej gierce, którą sami pompowali przez jakiś czas? Nie mam bladego pojęcia. Ciekawe w ogóle, czy te achievementy na początku no, chociaż działały i zepsuły się później, czy od zawsze nie działały, nie wiem. Na tyle, ile ta lat ma... <laughs> na, ile, na tyle, ile ta gra ma lat, to trudno stwierdzić, bo zazwyczaj czasem bywa tak, że aktualizacje mogą w sumie zepsuć jakieś osiągnięcia, bo a to może zmieniają coś w kodzie albo coś w tym stylu. I jakby to rozumiem, nie? Mogło się być może coś w tym stylu stać. Nie wiem. Można na dobrą sprawę zawsze zerknąć na achievementy, jakie ludzie zrobili globalnie. I jeżeli były tam te osiągnięcia zrobione w jakiejś większej części niepomniejszonej, to być może faktycznie te achievementy na początku się działały. Kurczę, te zombiaki zaczynają trochę za daleko przechodzić, to mi się nie podoba. Może skorzystam w końcu z tureta. <laughs> Od samego pierniczonego początku tej gry nie skorzystałem z niego ani razu, więc może czas w końcu, aby to zrobić. Ostatnia misja. Mm. Rozwój tych ekwipunków i tak dalej też spoko, wiadomo jak to bywa z grami multiplayer. Jeżeli hmm, o to chodzi. Zastanawiam się, czy jest coś, o co mógłbym się w sumie przyczepić do samej tej gry. To znaczy, na pewno też słabo, że usunęli tę misję. Nie wiem, z jakiego powodu to w ogóle zrobili, ale spoko. No, problemy z implementacją to raczej nie mogły być, skoro to po prostu zwyczajne misje, nie? A z czym to mogło być związane? No nie ma pojęcia. W każdym razie słabo. To jest na pewno nie za dobra rzecz, że usuwali takie, no raczej chyba istotne rzeczy. Może przetestuję sobie jeszcze inny turet. Postawimy go sobie może tutaj gdzieś. Cyk. Co ja zrobiłem? Rzuciłem granat, ups. I to mam jeszcze chyba jeden rodzaj inny, nie? Co nie próbowałem. Dobra, nie sobie strzelają we dwójkę. <laughs> Widzę, że ten turet zamraża. Ten jeden, a drugi po prostu strzela bardzo tam silnymi strz... no, strzałami. Hmm. Czy to były wszystkie turety w sumie? Chyba tak, przynajmniej na tyle, ile miałem w ekwipunku. Jeżeli były jeszcze jakieś w tej grze, których nie zdążyłem przetestować, no cóż, to trudno. No broni też jakby nie wykorzystaliśmy, nie przetestowaliśmy wszystkich. Wciąż pamiętam ten miotacz śmieszny płomieni, który chyba można dostać na, grając w tą grę przynajmniej tam dziesiątki godzin.
A pewnie jeszcze więcej by trzeba było. Także, no, z racji tego, że nie chciało mi się w tej grze za dużo przybywać czasu, no to nie miałem takiej w ogóle opcji, żeby dofarmić do czegoś takiego. Ale też, no, w Wojny Frakcji spoko to był pomysł. Mm, nawiasem mówiąc, powinienem sprawdzić, czy nie mam jakichś nagród do odebrania z nich, bo tak jak ostatnio zrobiłem w sumie ten stream z kolegą tam napierniczaliśmy w tej wolnej frakcji, no to trochę nam się tam jednak udało zrobić tych celów, um, uzyskać ten, tą dobre, te dobre miejsce w tabeli względem innych frakcji. I czy koniec końców zostaliśmy jako tam najlepsi <laughs> wśród nich? Czy jednak... Czy jednak nie? Czy jednak jakaś inna frakcja mogła nas prześcignąć? To nie wiadomo. Ej, ta fala nie jest niby siódma już? A te zombiaki są tak łatwe, że ja ich pokonuję, zanim prawie że wyjdą. O co chodzi? Za łatwo idzie. <laughs> Może na ósmej będzie jakiś fajny boss. Właśnie. Fajnie jakby się mi pokazał w końcu w, w tej kampanii. Ten boss, który tam już kilka razy występował w, przy farmieniu, przy jajku, przy frakcjach. Ten taki, co się rozdziela na potrójne, nie? O kurna, i teraz to dużo ich wyszło. Tych zombiaków. To jest ta, a, to jest wciąż siódma fala. Wow. Hmm, okej. Ja może się trochę wycofam. Bo zaczynają tam przychodzić do tych moich turetów biednych. A, ale one sobie tu z nimi raczej łatwo radzą. Dobra. Dobra, jednak nie ma strachu. E, statek jest już prawie tutaj. Zacznij wszystkich zbierać na pokład. Dobrze, dobrze. A to co, ja mam ich kurna nimi zarządzać? O kurna, robaczki jakie szybkie. Aj. Turety, dacie sobie radę? O kurna, nie dały sobie rady. Szybko. Pistolet jakiś? Nie zdołałem. Nie, proszę mi tu nie przychodzić, kurczę pieczone. Czy ja mam im jakoś pomóc? Ja nie wiem. To jest kasa, nie? Cyk. Kraju turet i tak dalej. Aha. No spoko. Nie ma tu nic. <laughs> To znaczy... Ups. Pewnie tego miejsca miałem bronić, ale tak jakby nic nie było w stanie do niego dojść przez cały ten czas. I nie widzę na minimapie, żebym miał gdzieś iść, więc to znaczy, że chyba po prostu mam dalej zabijać te zombiaki, tak jak wcześniej to robiłem. O, jest bossek wyszedł. Wielki żelazny. No, turetki, pomóżcie. Oj, kurna. Granat. Kurna, granat mało robi. A jakaś inna broń? Lepsza amunicja żółta. Coś mu zrobię więcej? Kurna, jaki rezistowy frajer. Znaczy, co jest? A może pistolecik? Coś mu zrobi więcej? Kurna, pistolet też mało. Dobra, high damage ammo do tego, do tej broni i już mu robię o wiele więcej. Git.
Co on na mnie tu jakiś prąd wysłał? A ja sobie cwaniaczę i chodzę wokół niego i nie jest mi w stanie nic zrobić. Biedny boss, biedny zombie mech, no. Dobra, jeszcze parę strzałów. Jedna tam chyba dziesiąta czy ósma zdrowia i... Po tobie. Dobra robota drużyną. Wszyscy cywile bezpiecznie przetransportowani. Czas ruszać. A ja tam coś miałem jeszcze. O, rany, ty. Nantonium? Co to jest za skrzynia dostałem tutaj? W życiu takiej nie widziałem. Jeszcze jakaś skrzy... jakieś skrzydełka jeszcze miały. N L L. Co to znaczy się? A. Po prostu, że przeszedłem wszystkie misje już. O, no, fajnie. Co to jest? Co to jest? Jakieś prądy w ogóle. Ja, co to jest? Spodnie za dziesięć koła, czerwone. No ładnie. Sprzedaję. <laughs> Nie no. Nie, spoko. Fajne, fajne. Można sobie ulepszyć je, chociaż tyle mam kasy, że chyba za dużo nie starczy. Ale kurde, opłacało się. Opłacało się wykupić to ulepszenie na lepsze skrzynki. Znaczy dostałem tylko jedną skrzynkę, więc de facto się może nie opłacało. Z takiego punktu widzenia e, <laughs> ekonomicznego może. Ale <laughs> zwróciło się mimo wszystko, tak? Dobra, co my tu mamy? Increases movement speed. Uuu. Większa szybkość biorę. Maksujemy. <laughs> Ha, już nie mam kasy. Trochę tam nam dało. Może nie za dużo, ale wciąż. I co tu jeszcze? O, ochrona czy coś innego? Ochrona czy ochrona? Czy body fluid? Maximum health. Ta. Tak, maximum health, racja. Na pewno. Może na ogień odporność? Na ogień ma małe odporności, więc można to... Tyk. I się wypstrykałem z saluteńkich prawie pieniędzy. jedenaście tylko tysięcy zostało dolarów. Na kompa z konsolą i monitorem by wystarczyło. <laughs> Chyba akurat tego typu problemy nie zajmują mm, głowy naszych bohaterów tej gry. Przy apokalipsie zombie zwłaszcza. No ale cóż, to była właśnie gra S A S Zombie Assault cztery. A jeżeli kogoś przekonałem do zagrania, to no, cieszę się. Mam nadzieję, że mieliście również rozrywki z tej gry, czy, czy z oglądania, czy z może z samego grania. Jak tam woleliście, prawda? To będzie koniec. Zapraszam na następne filmy, inne serie i na razie.